Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Dzisiaj wykonamy czytanie ogólne na drugą połowę maja. Przetasujemy karty. Być może ci, którzy wcześniej oglądali moje czytania, zauważyli, że, że była przerwa. Przepraszam bardzo za tą dłuższą nieobecność, ale wydarzyło się coś dużego w moim życiu i po prostu nie, nie miałam możliwości nagrywania. Myślę, że, że może w przyszłości nagram filmik, gdzie opowiem, co się stało. Ale teraz y, przechodzimy do czytania. A więc Koziorożec. Trzy karty. Na resztę maja. Trzy karty. Koziorożec. Trzy karty. Trzy karty. Pierwsza karta jest to rycerz, rycerz pucharów. Kolejna karta. Koziorożec. Jest to król mieczy. I jeszcze jedna karta. Koziorożec. Są dwie. Dobrze. Jest to czwórka, yy, czwórka mieczy i mistrzostwo. Więc zachowamy te karty, które wypadły. Pod spodem talii jest czwórka buław. A więc zaczynamy czytanie. Energia, którą widzę w tych kartach, rycerz, rycerz pucharów. Jest to karta, która, karta, która ym, y, wskazuje na zaufanie. I Być może jesteś teraz ym, takim, na takim etapie w życiu, kiedy właśnie często jest, kiedy jest na przykład taki trudny czas i rzeczy czasami dzieją się właśnie w takim czasie nie po, nie po naszej myśli. I ta karta rycerza yy, pucharów mówi o tym, aby mieć zaufanie, wierzyć. I chodzi tu nie o taką ym, wiarę, ponieważ y, nie wiem, taki analityczny, jakąś analityczną taką wiarę, że po prostu bo to zostało już udowodnione, nie na podstawie jakichś tam analiz, czy być może, nie wiem, moja znajoma tak miała i wiem, że tak będzie. Nie, to chodzi o taką wiarę prosto z serca. To chodzi o takie, yy, taką wierzenie wręcz, że to, co jest teraz, jest częścią całego planu. Miej w sobie tą wiarę, prosto z serca. Tak jakby miej tą intencję. Załóż, zrób założenie, że wszystko, co jest teraz, jest bardzo, jest konieczne, jest potrzebne. Być może to, co teraz yy, nie mogę do końca załatwić, być może, może mieć, być może czujesz, yy, że nie masz kontroli nad czymś do końca. Ale miej świadomość, że to jest częścią całego procesu i to jest nieodłączna część, bardzo, bardzo ważna. I możesz sobie właśnie złożyć takie założenie, że zakładam, wiem, że wszystko, co jest teraz, jest potrzebne i wiem, że mój cel, że to, co chcę, kim chcę być, czy co chcę robić, osiągnę. To się stanie. Nie wiem jak, nie obchodzi mnie to w tym momencie, nie mam żadnych wskazówek, jak to będzie, nie wiem w jaki sposób, ale wierzę prosto z serca, mam tą intencję, wiem, że tak po prostu będzie. To tak samo jakbym założyła, złożyła order i czekam teraz, aż przyjdzie. Nie myślę się, zastanawiam się, jak oni to przyniosą, w jaki sposób, jak oni będą jechali, którą drogą, czy w ogóle, czy dojadą. Nie, po prostu złożyłam załowania, zamówienie zrobione. Wiem, teraz już tylko czekam. Mam wiarę w to i czekam, że dojdzie, że przyjdzie. I ta karta o tym mówi. Żeby mieć w sobie właśnie to zaufanie. To tak jakby skoczyć na bungee bez liny.
Skaczę, bo wiem, że wszystko będzie dobrze. Nie przygotowuję się do tego. Po prostu robię ten krok i po prostu mam, cieszę się tym lotem, całym niebem, które jest dla mnie. Jest to właśnie, chodzi o takie zaufanie, że wszystko będzie dobrze. Że mam, tak jakby wiem, że życie, bo takie życie nie, nie, nie nałoży na nas więcej, niż możemy dźwignąć. Miejmy tego świadomość, a wszystko to, co nam przynosi, być może jakieś, nas testuje, są jakieś wyzwania, challenge, to wszystko jest potrzebne. Zsyła na nas to w tej chwili, w tym momencie, kiedy my tego potrzebujemy, aby osiągnąć coś więcej w przyszłości. Bo jeżeli uciekniemy od tego, jeżeli spróbujemy w jakiś sposób mm, wpłynąć na to i schować się przed jakimiś rzeczami, które być może nie są wygodne dla nas, to i tak w przyszłości będziemy cierpieli z tego powodu. Więc ważne jest, aby się po prostu akceptować i wierzyć, że to jest potrzebne, aby, aby było dobrze, aby było jeszcze lepiej, niż się spodziewamy. Następną kartą jest Król Mieczy, a więc kontrola, władza. To karta, która też mówi o takim jakiejś być może informacjach. Być może czekasz na jakieś, na jakieś informacje, na jakieś rozwiązanie jakiejś sprawy. Być może jest w, na etapie w życiu, kiedy czujesz, że nie do końca masz władzę nad wszystkim. Że masz kontrolę nad swoim życiem, że nie masz jakiejś kontroli do końca nad, nad tym, co, jak chcesz, żeby wyglądała twoja rzeczywistość. Być może nad tobą jest coś, co nie pozwala ci do końca być sobą, być, być tym, kim chcesz, czy robić to, co chcesz. Bo następną kartą jest czwórka mieczy. I czwórka mieczy, czwórka mieczy to właśnie ta karta, która też często mówi o tym, że potrzebujemy y, też takiego odpoczynku. Może chodzi o fizyczny też tak jakby stan, kiedy potrzebujemy się zrelaksować, nabrać sił przed czymś większym, przed jakąś zmianą. Często ta karta mówi o tym, abyśmy właśnie zrobili, spędzili trochę czasu samą ze sobą i od, od, tak jakby odłączyli się też od, od tych wszystkich bodźców z zewnątrz.
My jesteśmy ciągle bombardowani tym wszystkim wiadomościami, social media, Twitter, Facebook, jakieś inne rzeczy i czy wiadomości, telewizja, czy nawet ludzie, którzy nas otaczają. I często to, to, to nas przytłacza. To już te wszystkie te wiadomości to już nas przy, przy, mają zły wpływ na nas. Więc warto jest czasami zrobić tą przerwę, aby wejść bardziej w ten świat wewnętrzny nasz. Spotkać się ze sobą. Zastanowić się właśnie, kim chcę być, co chcę robić. I ta karta właśnie daje też takie często, yy, to jest takie przygotowanie się do czegoś, co ma nastąpić. Czasami też wskazuje na moment, kiedy potrzebujemy fizycznie odpoczynku po czymś. Być może jesteśmy po czymś, po jakimś zabiegu, być może jesteśmy po jakimś przejściach, kiedy naprawdę nasz organizm potrzebuje jakiejś rehabilitacji, odnowy. Chodzi też, też często o naszą odnowę taką energetyczną. I dzięki temu właśnie, że tak jakby yy, wejdziemy bardziej w ten, w tak jakby to wyciszenie, w stan, kiedy naprawdę, ja na przykład jak robię często, że kiedy mam chwilę, żeby usiąść, to po prostu nie biorę do ręki telefonu, po prostu siadam, zamykam oczy i zastanawiam się nad swoim, nad tą myślą, którą mam teraz w głowie, nad uczuciem, które mam w sercu, co czuję, co myślę. Wtedy wchodzę dalej, zastanawiam się, kto obserwuje tą myśl i to uczucie, kto jest tym obserwatorem. Wchodzę w to wszystko jako obserwator. Tak jakbym obserwowała siebie w jakiejś grze bądź filmie. Jeżeli jesteśmy w stanie się obserwować w ten sposób, to mamy w pewnym momencie odczuwamy taki właśnie pełniejszą kontrolę nad naszym życiem. Wyciszamy się, uspokajamy się. Nasza intuicja jest lepsza. Nasz wewnętrzny głos bardziej dociera do nas. I tylko w tym stanie jesteśmy w stanie wyjść poza ramy i zobaczyć obraz. Wychodzimy z ram i wtedy dopiero widzimy pełny obraz tego wszystkiego. Kolejną kartą jest właśnie karta właśnie takiego mistrzostwa. To jest wskazówka na to, aby skupić się właśnie na wewnętrznym świecie. Bo nie chodzi o to, żeby być y, świetnym naprawdę doradcą, mistrzem cały, dla wszystkich. Być jakimś takim y, guru. Nie. Chodzi o to, żeby być samym dla siebie mistrzem i doradcą. Pod spodem talii jest czwórka buław. I ta karta y, właśnie odzwierciedla to, że ty Być może po tej właśnie przerwie. Bądź zacznie się po tej zmianie, zacznie się jakiś czas takiej aktywności. Zawierania umów, kontaktu z ludźmi, rozmowy, być może jakichś kontaktów i wspólnych porozumień, dzielenia się wiedzą, dzielenia się pomocą i świętowanie. Naprawdę ten czas będzie, który nadejdzie, będzie zdecydowanie jakimś czasem, który będzie przynosił ci dużo satysfakcji, zadowolenia z siebie, ze swoich osiągnięć, z tych działań, które podejmiesz. To będzie dobry czas. Wyjaśnijmy troszeczkę. Yy, wyklarujmy. Rycerz, rycerz pucharów najpierw. Jedna karta. Rycerz pucharów. Tu karta się odwróciła. I jest to karta y, szóstka mieczy. I tutaj, tak jak mówię, jest ta karta wskazówką na to, aby odejść właśnie tak, co mówiliśmy tu o tym zaufaniu, o tym, o tej wierze, zaufaniu yy, i aby odejść od jakichś obciążeń, jakichś yy, być może rzeczy, które miały na nas wpływ taki zamykający się, że jakiś ciężar, który musi, yy, musiałeś, musiałaś mm, nosić na swoich ramionach i to powoduje, że nie masz możliwości właśnie tego realizować, realizowania siebie, swoich potrzeb, swoich marzeń. Bo ciągle masz gdzieś w głowie to zakorzenione, to, czy w sercu nawet, jakaś yy, potrzeba, potrzeba robienia czegoś ze względu na kogoś, czyli czyjeś oczekiwania mają moc nad tobą. Być może chodzi tu właśnie o, też o tego króla mieczy, że ktoś ma nad tobą jakąś władzę, co nie pozwala ci do końca być sobą i robić to, co chcesz. Wyjaśnijmy dalej hmm, jeszcze król mieczy. Wypadły dwie karty, zobaczmy. Jest to, jest to dwójka mieczy i as pucharów. I tutaj, tak jak mówię, to, to co, co dziś blokuje cię, ewidentnie wymaga podjęcia decyzji. Podjęcia decyzji, co nie jest łatwe, bo też ty do końca może też nie chcesz podjąć tej decyzji ze względu na to poczucie odpowiedzialności jakiejś.
Poczucia jakiejś takiej presji, że musisz. Ale wiedz jedno, że ważne, as, as kielichów, ważne jest, aby właśnie być otwartym w życiu. To jest naturalne prawo Ekspan- takiej ekspansji, czyli roz, rozchodzenia się, rozprzestrzeniania się. To jest naturalne prawo, tak jak psiknijmy perfumami, prawda? I to rozchodzi się, te perfuma po całym pomieszczeniu. Nie kumuluje się. I to jest tak samo z nami, że my potrzebujemy być otwarci, aby właśnie się roz, roz, rozrastać, roz, rozwijać. I dlatego nie możemy być jakby, jakby ograniczani. Bo pamiętajmy o tym, że naszym rzeczą, którą naprawdę nikt nam nie może ukraść i zabrać, jest właśnie wolna wo- wolność woli, wolność wyboru. To my decydujemy, kim jesteśmy i co zrobimy, jaką postawę przyjmiemy. I jeżeli będziemy właśnie otwarci, na, będziemy mieli tą wolność, to tylko jak ma się wolność, to stają przed nami, yy, jest, mamy więcej możliwości. Tylko w stanie wolności jesteśmy po prostu korzystać z większej ilości możliwości i środków, które nam daje wszechświat, nie wiem, Bóg, zależy w co wierzymy. Rozwijmy dalej czwórkę, czwórkę mieczy. Jedna karta na czwórkę mieczy. Jest to sprawiedliwość. A więc jakieś przełamanie, załamania jakiegoś momentu takiego ściśnienia, naprawdę takiego poczucia bezsilności. Będzie to przełamanie, będzie to uświadomienie sobie. Uświadomienie sobie y, całokształtu i to pomoże ci wyjść poza te ramy. Będzie to zdecydowanie y, tak jakby ten moment, że dużo będzie sytuacji y, przychyli na twoją korzyść. Ta karta oznacza też wygraną. Czyli będzie to przełamanie na twoją korzyść. Po tym momencie, jakimś chwili jakiegoś, jakiejś przerwy, zdecydowanie tutaj będziesz, będziesz w stanie yy, działać i robić, yy, być otwartym i, i osiągać więcej, otrzymywać więcej. Ponieważ twoja, twoje podejście dużo, bardzo się zmieni.
Wyciągniemy jeszcze jedną kartę z kart anielskich. Koziorożec. Koziorożec. I jest to przepiękna karta, która mówi o tym, aby być wiernym temu, co się kocha, co, co się lubi. Bo na pewno każdy, każdy ma, czy, czy ma coś w sobie, co wie, że to jest, to jest jego ścieżka. Coś, co, co jest jego pasją. I to jest bardzo istotne w życiu, żebyśmy mieli w życiu swoją pasję, jakąś, znali swoją ścieżkę, którą mamy podążać. Wiedzieli, kim chcemy być i co chcemy robić. To jest bardzo istotne. Ja to ciągle to powtarzam, ale to jest, to jest kluczem do tego właśnie, bo jeżeli robimy coś z pasją, z miłością, wtedy podnosimy jakość naszej pracy. I to jest wtedy, to daje nam wtedy sukces. To przynosi nam wtedy ten sukces. Osiągamy cele wtedy. I osiągamy wszystko, co tylko możemy, co jest z tym związane. Dlatego bądźmy lojalni do, do tego wszystkiego, co, co jest w naszym sercu. Dlatego, tak jak mówię, tutaj, jeżeli w tych kartach to wychodziło, że jeżeli jest coś, co cię powstrzymuje, myślę, że warto się, się właśnie zastanowić, pomyśleć, co zrobić, aby otworzyć się na te wszystkie możliwości, które możemy, yy, można, z których można korzystać. Bo tak jak mówię, jeżeli nastawimy się na, na... Warto jest właśnie sobie tak uświadomić pewną, pewną rzecz, że takie, takie jest takie, jest coś, coś takiego, że jeżeli w życiu przyjmiemy postawę, cokolwiek byśmy nie robili, czy jest to jakiś biznes związany, mamy swój biznes, jakąś swoją działalność. I jeżeli nastawimy się w tym na dawanie, czyli to będzie taka jakby win-win sytuacja, czyli wygrana, wygrana, nie, że ja wygrywam, ty przegrywasz, czy odwrotnie. Nie, ale jeżeli jest, jeżeli jest sytuacja, że ja się zastanawiam, co ja mogę zrobić, czym się mogę podzielić, co mogę dać od siebie, aby pomóc komuś, tej drugiej osobie, która mi zapłaci za to.
aby rozwiązać jej problem. A więc co ja mogę zrobić, czym się podzielić, aby pomóc tej drugiej osobie. I wtedy ja będę wygrana i ten ktoś też będzie wygrany. Zapłaci mi za, za to, co ja mu przekażę, ale też rozwiąże swój problem. Wiesz, będzie sytuacja win-win, wygrana, wygrana. I pamiętajmy, że dawanie, jeżeli im bardziej chcemy coś dać od siebie, tym więcej otrzymamy. To jest prosta zasada, że im bardziej koncentrujemy się nad czymś, na czymś, tym bardziej to przychodzi do nas, naszego życia. A więc koncentrujmy się na rzeczach dobrych, pozytywnych. Czy są to małe rzeczy, czy duże. Miejmy świadomość tego. Bądźmy za to wdzięczni, zadowoleni. Cieszmy się z tego, radujmy się z tego. Bo im więcej tych rzeczy dostrzeżemy dobrych w swoim życiu, tym więcej tego dostaniemy. Bo jeżeli będziemy widzieli braki, że brakuje nam tego, nie wiem, tu nam się to nie udało, to jeszcze więcej tego, ten, ten, tego braku do naszego życia przyjdzie. Tym więcej nam będzie brakowało. Dlatego skupmy się, miejmy świadomość, uważajmy na to, na czym skupiamy swoją uwagę. Teraz, tu, w tym momencie. Bo to, co właśnie jest teraz, to mamy nad tym kontrolę. Nie nad przeszłością. Nawet nie nad tym, co było pięć minut temu. Już nie mamy nad tym, nad tym kontroli. Ale to, co robimy teraz, w tym czasie rzeczywistym, to wszystko odzwierciedli się, jak w lustrze, w naszej przyszłości. Na tym zakończę dzisiejsze czytanie. Dziękuję bardzo serdecznie za dotrwanie do końca i do zobaczenia niebawem.